Siemka, z tej strony D J Jacoob i witam Was w moim pierwszym poradniku. Przedstawię dzisiaj Wam serwer BestCraft, a oto on. Tutaj jest regulamin, przeczytamy go. Witaj na serwerze BestCraft. Nie przeklinaj, nie kradnij, nie wyzywaj innych, nie proś admina o rzeczy, nie żebraj. Admin to nie taksi, nie wzywaj go co chwilę. Jeśli chcesz działkę, znajdź wolną lub pisz do head admina. Niestosowanie się do regulaminu grozi banem, banem I P, kickiem, slajem, warnem. Okej, no to jak przeczytaliśmy regulamin, to przez, przedstawię Wam serwer e, i zaczynamy zwiedzanie. To najpierw pójdziemy na arenę P V P. Jak widzimy, jest arena. Co mogę powiedzieć o tym serwerze? Je, ogarnięci są admini. Nie ma tak, że dostajesz kika lub bana za co, za co czego nie zrobiłeś. A jeśli nawet, ale na, do tej sytuacji nigdy nie dojdzie, to pisz pod innym nickiem i, i, i sprawa się wyjaśni. W przyszłości będzie, będziemy dysponowali stroną W W W, tam będzie support i właśnie tam będzie można zgłosić problemy wszystkie z grą, z serwerem, czy też problemy takie y, mniej ważne, ale zawsze będziemy y, starać się pomóc. Oto jak widzimy, jest już arena P V P i celowo są te otwory w dziurze, w podłodze. Tak, tu są, tu jest wejście, tu też jest wejście, tu i tu, ale najczęściej to gracze teleportują tu się za pomocą komendy, bo tak iść przez ten, ten to nie jest wygodnie tak co chwilę. Wpisuje się arena P V P, no i się znajduje tu właśnie na środku. Tu specjalnie zrobiłem taki ten, bardzo fajnie to wygląda, ta lawa. I tu drugie ujęcie. O, spadłem. No i to by było na tyle z tej areny. I, no i tu się teleportuje na środku i potem muszą zjawić się inni gracze.
I są, są rundy i y, gracze walczą ze sobą i po y, odpowiedniej ilości zabitych przeciwników znajduje się, y, zdobywa się rzeczy i tak samo pieniądze. No. W przyszłości będzie też dodana y, Mob Arena y, i na niej y, będą y, y, możliwość zabijania mobów. Y, Chyba każdy zna ten plugin i za prze, przejście tam kilku rund będzie się dostawać pieniądze i tak jak przedmioty. Y, no, taki krótki opis Mob Areny i na takiej zasadzie to działa, że zabijamy yy, i przechodzimy kilka rund, no i dostajemy ekwipunek i czasami też od admina E Q. Dobrze, to pójdziemy sobie teraz na spawn. Zobaczymy, obejrzymy inne miejsca. I teraz możemy pójść do kopalni. Jak widać, pokażemy tu tak z oddalenia. Widać kopalnia, taki kilof ładny. No. I tu jest wejście. Takie dosyć wąskie. No, ale w końcu to kopalnia. I tu nie ma tak, że admini czy V I P-owie, czy tam y, wyższe rangi niż gracz mogą tu kopać. Tu może kopać każdy, każdy gracz, który wejdzie na serwer, może no, teleportować się i, no i zacząć zbierać surowce, bo byłem na innych serwerach, to żaden gracz nie mógł nic robić na serwerze, tylko, y, tylko pisać miał, mógł na czacie i nie mógł kopać nic, nie mógł iść na mapę surowcową. To właśnie minus, ale na tym serwerze tak nie ma. Tu wszystko, y, wszystko można robić, no znaczy y, w wyznaczonych miejscach, bo jest kuboid na całą mapkę. Y, I w najbliższym czasie zamierzamy y, powiększyć tą kopalnię, bo ona jest ciut za bardzo już rozkopana i jest z, y, mała trochę jest i zamierzamy ją powiększyć, y, zrobić nową i zamierzamy powiększyć i żeby mniej było rozkopane, bo yy, no bo będzie wygodniej kopać też, bo nie będzie widać lawy itp. Itd. Dobra, to wychodzimy. Kopalnię obejrzeliśmy, to pójdziemy na, znów na te teleporty.
I Wesołe Miasteczko tak z góry pokażę, bo kolejką się za długo jedzie. Ups, co tu się stało? Okej. Okay. Kolejką się za długo jedzie i to by było, a też trochę by nudne było. No to tak, tam się wsiada na, w tym budynku, wyjeżdża się, no i jak kolejką jedzie się około pięciu minut i są bardzo ładne widoki. No, bardzo wszystko dobrze jest zrobione. Tu kręta dosyć, dużo, dużo takich górek, tuneli i przejść. Tu jak widzimy jest taki diabelski młyn, diabelskie koło. I właśnie yy, tu, ale to nie działa, to jest tylko dla ozdoby. Tu mamy taką postać Simpsona z bajki Simpsonów, a tu jest grzybek z Mario. I no, dosyć fajnie to zrobiliśmy i jest to estetyczne dosyć. Yy, I o właśnie, Chris Sun admin kolejny. No tak widać to z dalsza. Dosyć fajnie się to prezentuje. Yy, co tu jeszcze o tym powiedzieć? Mm, tu jeszcze pójdziemy za chwilę na zjazd taki wodny. To tak jakby wodny rollercoaster. Yy, I no, i też tam zjedziemy. Tylko tam to już zjedziemy, nie będziemy tylko patrzeć. Pójdziemy znów na spawn. Obejrzymy teraz targ, który jest no, tak jakby podstawowy dla graczy, bo a i zamierzamy dodać plugin Economy, że w tych, tych budynkach, w tych sklepach będą mm, takie nie pomieszczenia, y, takie sklepy i y, w tych sklepach będzie można kupić powiedzmy trzcinę cukrową, y, arbuzy, jabłka, kurczaki, tylko że y, najpierw będzie trzeba zarobić pieniądze i powiedzmy na tej mob arenie i y, będzie można tu przyjść i kupić różne rzeczy potrzebne do normalnego życia w Minecrafcie. No jak widzimy tu sklepy, sklepy, jeszcze raz sklepy.
Tu są takie mm, pistony, dispensery, skrzynie i tu właśnie się będzie kupywać. Tak będzie w każdym sklepie. Przejdźmy jeszcze tam. Tu jest tak samo tam, tylko inne kolory. Yy, no i to tak ten, może jeszcze z góry tak przylecimy. O, ups, fontanna. Tu jest tak z góry to wygląda. Z lotu ptaka. I no tak bardzo fajnie zrobione. Yy, I teraz możemy sobie zobaczyć yy, wioskę. Zaraz pójdziemy na nią. To wpiszemy warp wioska. Ok, jesteśmy. Tu możemy sobie zobaczyć domki. Tu akurat jest taki, tylko to jest domek V I P-a, działka Pogo, yy, bo na serwerze była taka, bo serwer yy, istnieje od tygodnia na razie i on jest pięcioslotowy, więc yy, i te pięć slotów jest tylko dlatego, że żeby to wszystko zbudować, pobudować, yy, powgrywać pluginy i żeby to wszystko działało tak jak należy i żeby ogólnie serwer był dopracowany. I tak za jakiś tydzień y, liczba slotów będzie około piętnastu i będzie już normalnie. Y, a, i te domki by na początku, jak y, w dniu otwarcia serwera, była taka promocja, że pierwszych dziesięciu graczy będzie, jeśli chce, to dostanie te domki i właśnie były rozdawane, a teraz jest, są tylko dla V I P-ów. To tak wygląda z góry. Ten dzień. Ładnie widać dzień. Tak estetycznie. Te domki nie robiłem ja sam, bo wkleiłem je z pomocą M C Edit, bo za bardzo nie miałem czasu i z góry za to przepraszam, ale musiałem dopracować serwer i właśnie je powklejałem, ale myślę, że to dość ładnie wygląda.
Oto tu teraz z góry ten targ jest. Tu jeszcze. No, jak mówiłem, admini ogarnięci, nie ma żadnych wpadek. Działki, jak można zdobyć działkę? Nie zdobyć. Po prostu, żeby ją mieć, to trzeba napisać do head admina albo do jakiegoś admina online i on y, po prostu y, da nam tę działkę, da nam kuboida na działkę, na nasz nick i ten. No i będziemy mogli tam budować. Y, tu mamy mapę surowcową, to y, można zdobyć tam drewno, zaraz pójdziemy na nią. Tu jest taki Mario w trzy D. Bardzo fajny, mi, mi się osobiście bardzo podoba. Bardzo pasuje do tych domków, tak kolorystycznie i widokowo. No, bardzo fajny. Ta czapka to mi przypomina twarz Creepera. <laughs> Okej, to tu jest tu, tu jest taka, tu miał być taki wodospad, ale jest z lawy wodospad i nie wiem, co tu na razie będzie. I tak, tu jest, yy, tu miał być ten budynek, co tu jestem. To miał być taki główny, gdzie będzie, będą wszystkie teleporty, będzie cały dziedziniec, że tu będzie jakby główna budowla serwera, ale się rozmyśliliśmy i tu będzie taki, yy, jak to nazwać, ratusz taki będzie. Bo tu miał być spis komend i tu miał być teleporty, no ale tu będzie ratusz, tu będzie, a, yy, tu będzie można zatrudnić się, yy, będzie, yy, prace będą, jobs, yy, powiedzmy jako budowniczy i jeśli zatrudniłeś się tak, to możesz budować na serwerze budowlę dla serwera i po prostu yy, za to jesteś wynagrany, wygra-, wynagradzany. Za inne prace powiedzmy yy, dostajesz yy, pieniądze. Hmm. I tu jest kościół, taki mały kościółek, przytulny. Tu jest, hmm, to jest ołtarz taki.